Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W tym filmie testujemy kamerę i mikrofon laptopa od Acera. Jest to TravelMate P sześć. Urządzenie typowo biznesowe, małe, przeznaczone głównie do pracy w biznesie, w firmach, świetne do podróży służbowych i nie tylko. W związku z tym, skoro jest to urządzenie przeznaczone dla klienta biznesowego, to również musi wspierać dość duże oczekiwania, jeżeli chodzi o telekonferencję, a mam tutaj na myśli jakość obrazu i przekazywanego dźwięku. Wy możecie teraz zobaczyć nagranie z tego urządzenia, zobaczycie, usłyszycie, w jaki sposób nagrywany jest dźwięk, czy jest to dobry dźwięk, dobrej jakości. Zobaczycie moje, e, moją twarz, która jest nagrywana przez kamerę. Już widzę, że ta twarz jakoś tak wyszła dziwnie pomarańczowo, ale może to tylko kwestia samego podglądu. Jest to kamera dwumegapikselowa o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc jeżeli chodzi o parametry, całkiem fajna. Ma u góry mm, zabezpieczenie, zabezpieczenie przed nieautoryzowanym włączeniem w postaci po prostu manualnego przełącznika. Zaraz Wam pokażę. Przesunę to, nie widzicie nic. Znowu przesunę w drugą stronę. Teraz mnie widzicie. Ok, to rozświetlenie może być spowodowane faktem, że mam tutaj ustawione dość dużo światła i stąd może tak łapać. W związku z tym ja teraz troszeczkę lamp wyłączę. Zaczekajcie chwilę. Ok, czy lepiej mnie widać? A wyłączę całkowicie. Mam teraz, mam teraz bardzo niekorzystne oświetlenie, tylko jedna lampa e, górna, zupełnie nieprofesjonalna i słuchajcie, widzę, że moja twarz jest znacznie lepiej rejestrowana, czyli zbyt dużo światła, niby mamy e, włączone praktycznie balans bieli i wszystkie e, ustawienia automatyczne, a mimo to e, nie umiał sobie e, dostosować mm, system obrazu. Im gorsze światło, tym tutaj obraz jest lepszy, co pokazuje, że obiektyw jest dość jasny. Ok, zobaczmy teraz na ustawienia, jakie daje nam system operacyjny. Mamy tak, możliwość kontroli jasności. Zobaczcie, o jak wyglądam, rozjaśniony w tej chwili. I przyciemnienia. Zaraz zobaczymy, czy, ten, czy to zadziała przy włączonym maksymalnym świetle, jakie miałem. Kontrast.
Również działa. Mamy funkcję H D R. Ja teraz nie, nie widzę tutaj e, różnicy, jeżeli chodzi o tą funkcję. Zobaczymy, czy po nagraniu będzie obraz widoczny. Chociaż jakiś kolor mi mignął tutaj inny. E, ramki automatyczne, ale tego raczej nie będziemy używać. I kontrola wzroku, czyli automatyczne dopasowanie wyglądu oczu przy, aby podczas patrzenia na ekran wyglądało tak, jakbyś spoglądał bezpośrednio na kamerę. Ciekawa funkcja. Ustawienia prywatności kamery to już nie wpływa nam na jakość obrazu. Dobra, wyłączę teraz kamerę. Włączyłem ją ponownie, żeby te ustawienia, które ewentualnie mogły się nie wczytać, wczytały się. Mam nadzieję, że widzicie mnie dobrze. Ja siebie na podglądzie widzę całkiem nieźle. Włączę teraz światło, które mam przygotowane do nagrań i spróbuję się pobawić funkcjami jasności i kontrastu. Znowu wyszedłem dość czerwono. E, spróbujemy coś podziałać. Jasność? Nie bardzo. Może troszeczkę. Kontrast? Wchodzę bardziej czerwony, no troszkę jaśniej. No to znowu tło jest rozmyte. O dobra, troch, troszkę, troszkę lepiej. Czyli słuchajcie, ustawienia manualne jak najbardziej yy, poprawiają jakość. Myślałem, że no, kamera tutaj automatycznie pewne ustawienia zastosuje, żeby ten obraz był ładniejszy. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem, dwumegapikselowa kamera, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Patrzę teraz na boki, mam nadzieję, że funkcja wzroku, o której mówiliśmy, to była funkcja, to była funkcja, która? O, kont-, kontakt wzrokowy. Funkcja kontakt wzrokowy tutaj zadziałała. Ogólnie jestem zadowolony z kamery, bardzo fajnie się prezentuje, a dźwięk to już musicie sobie sami ocenić. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!